Przy łowieniu szczupaków wyjęliśmy potwora, który mierzył półtorej metra. Napiszcie w komentarzu, jakie największe przyłowy zdarzyło wam się złowić.
Jest! Siedzi! Siedzi, siedzi, pierwszy rzut! O kurde, ale walcz ty! Ale jak ja... Ej, jest, jest, jest bardzo duży. Jest bardzo duży. Ej, nie mogę go po... Co to jest?
Ej, to jest piękna ryba.
Co to jest?
To jest...
Patrz! Patrz! Kurna! Co jest? O Jezu, człowieku!
Jak widzę, jaką sadzi, widziałem tylko wiry, jakie robi.
Ja... Pa...
Ale to wygląda pięknie.
Nie, on jest taki ogromny.
Łapa boli.
O, no człowieku, wiesz jak czuję?
Ale o, wychodzi, wychodzi, wychodzi.
Je...
Patrz, jaki sum. Leci, leci.
Jeszcze go trzeba stuknąć w głowę, nie? O! Ale grubas. Nie mam jak go pokazać. Piękny sumek, przyłów na tego Weasel Shada. Wziął z płytkiej wody, naprawdę taką jaką walkę mi dał, niesamowite. Leci do wody. Piękny sum.
Aż się łódka sama przychyliła.